Patrz, patrz, idzie, idzie. Pa na mnie. O chuj, zauwa- <laughs> zauważył mnie. Aha.
Przez przypadek nie wiedziałem, że masz tyle życia.
No dałeś mu asystę, geniuszu.
No nie wiedziałem, że masz tyle życia.
Ta, nie wiedziałeś. Nie wiedziałeś, jak się nazywasz.
No mówię ci. No to też.
Zdejmij maskę, jak do mnie mówisz.
Szybkie gogle, ty. O, do...
O Jezu, aż się zagapiłem, no i też spadłem.
Ała, ej, on jest głupi jakiś, on w locie do mnie strzela, ja to w locie.
Nie no, ja go zgłaszam za haksy. Skończyło się.
No, no. Tak, tak.
Tym lepiej. Chodź tutaj, Mendo. Ja ci pokażę. Chodź tutaj, nie będziesz mi plantował. A nie ma, cwaniaku, gdzie się wycofujesz? Nie pokazuj się na koziołkowie.
<laughs> Koziołkowe. Pa, P dziewięćdziesiąt do przodu. Grałeś kiedyś z P dziewięćdziesiąt?
No, kiedyś nieustannie, nie?
Ej, wiesz, że w ogóle mi wydropił skin za czternaście dolarów do P dziewięćdziesiąt? Ale go sprzedałem.
Co? Ty, znowu będzie chciał plantować, jebaniutki.
No.
Dobrze. Ja spojrzę na okno. A, do spania!
Ja też, ja też tak mam, ja też, też, też tak.
Gdyby nie kontuzja w dziewięćdziesiątym piątym, to już dawno bym śmigał.
No właśnie, właśnie.
A nie na Silverze. <laughs>
Gdyby, gdyby Kubica nie miał podrasowanego auta, też bym wygrał.
No.
<laughs> Auto mi się rozpadło w głowie.
<laughs>
Tak wygląda.
O, znowu z pompą. Już nie ma go.
Kapelusz mu odpadł, wiesz?
Tak? Ciekawe, czy pójdzie okno. Gdzie ty tam strzelasz? A, ja myślałem, że go zau- zauważyłeś, o Jezu. Co oni z pompą chodzą jak jakieś...
Patrz, jaki mam ładny skinek. Fajny, fajny, nie, a ja...
Ja też mam fajny, taki za dwa złote, dwa złote.
A ja... A on nagle od góry.
O, może się cofnie do okna. Pa, widziałeś go?
S, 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 S.
A, nie ma.
Co to był za małpiszon? To jest Spider-Man.
No, myślę, że co?
Jakaś żabka.
Że w zoo jest? Nie, to pole bitwy, a nie zoo. Z klatki wybiegł i myśli, że co?
Do dwa kici kici.
Że nie nadgonimy?
Nie no, do dwa kici kici.
No, nadgoniliśmy.
Ej, ale ty jesteś udany z tym O B S-em, wiesz?
Dwa do sześciu to tylko liczby. Co?
Jesteś udany z tym O B S-em.
No. O chuj.
Nie, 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 nie. Cholipka. O nie, jeszcze masz z tyłu. Patrz na tego z przodu. On się wychyli. On się wychyli. Dlatego mówię, no ale i tak było ładnie.
Starałem, a widziałeś mój nowy celownik?
Nie, ja specjalnie się podłożyłem, mówię, szma, niech mają.
Ja też.
I myśli, że co?
Idź.
Że nie nadgonimy?
Nie, no to... No właśnie, ja też tak miałem, też tak miałem.
<laughs> No. W tym meczu pozamiatamy.
Ty ten... A nie. Tak. Już nie ma tego podkładania się, teraz gram na serio.
<laughs> No, już na poważnie.
Ja bym się bał.
No, jak to? No skopa. No ja go chciałem. Chodź tutaj. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, nie strzelaj we mnie. No bezczelny, ja mam żonę i dzieci. Na utrzymaniu.
A, nie, no ja też, ja też, ja, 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 czy ja tego, ja mam y, kota, o, na utrzymanie.
<laughs> Ja, te... ja mam kota.
Ja mam kota na utrzymaniu, mówię ci, tak było.
No. No. No gościu zapomniał, że po świętach jest już dawno. Ściągnij tą czapkę, jak do mnie strzelasz.
Ja...
<laughs>
<laughs> Właśnie, bo jeszcze głowa mu się pomyli.
No. Chodźcie tu, no. Ochu!
<laughs>
No idzie ci przeciwnik.
Skocz tam, skocz tam, skocz tam.
A, no właśnie. Ty, nie widać nikogo. Cofnęli się. O Jezu! A, mówiłem.
No nie wiem.
O Jezu, to jest następny!
Mogłeś mu...
Czemu nic nie mówisz?
No bo on był tutaj i mi walnął Zeusa.
A ty tam leżysz, tam śpisz, ja tam szukam przeciwnika kolejnego.
On mi Zeusa strzelił, rozumiesz?
On, ale z tego wychodzi, ale on był ten, przy tej skrzyni, nie? Przy tych dechach.
No tak, i ja myślałem, że ty go mówiłeś mi, że tam nikogo nie ma.
No właśnie, ja mówię nie, czysto jest, a on się tam skucnął. Na kucaku jakby się załatwiał tam w kącie.
Jesteś...
<laughs> Ja mówię nie, no to ja tam nie będę zaglądał.
A idź zobaczysz mi. A, dawaj też mnie tam podsadź.
<laughs> Okej.
Jest? Idziemy dołem, ja cofam.
O, to ja go pokonam. Mówiłem. <laughs> Ten się cofnął. Pokonany to idę.
Jest, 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 jest tutaj.
O, full auto i do przodu. Mówiłem, nie mają szans. Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Ja go pokonam, ja go po...
Mm.
Oczywiście to ja go pokonałem, bez niczyjej pomocy.
No właśnie. Statystyki jasno pokazują, że ty go pokonałeś, nie ja.
No, no właśnie, też tak myślałem.
A ta gwiazdka na zachętę.
Tak, tak gwiazdką.
Do bycia grzecznym.
<laughs> Dawaj dołem.
O Jezu, Boże, ten się podłożyłeś niechcący.
No. Plecy, plecy.
Okej, okej, okej. Mam jednego. Dobrze, udało się. Wszystko zgodnie z planem.
Z pompą! Na mnie?
On się może chować, wiesz, bo on jest tego znany. Ty, faktycznie!
No.
Jak tu się skampi, skubaniutki.
Drugie za plecy możesz mieć, tam za tą skrzynią będzie.
A tam się wy...
A weź mi moją A W P, weź mi.
Jezu, Jezu, Boże.
Coś się tak wystraszyłeś, nie wiem, ty jakiś inny jesteś?
<laughs>
Rodzice cię nie kochają? Biją cię?
Co? Tak do teammate'a mówisz? Ja chyba wiem, kogo powinienem załatwić, a nie ich.
No. O, zobaczymy, kto pierwszy strzeli.
<laughs> Dawaj na solówę.
No właśnie.
Patrz, gdzie on mnie szuka. Gdzie tam szukasz, geniuszu?
Uuu. Kałacz, kałacz. Mi weź kałacz.
Hopla.
Był, zaskoczył mnie. Ja mu pokażę i zrobił przykład słowiański. Ja mu pokażę, jak to się robi.
O, no pokaż. Pokaż, jak się kłócę. No. Coś tam chyba nie widać.
No nie no, ma lepsze tiki nerwowe. I mnie pierwszy zabił.
O, widziałem go, widziałem go.
O, był, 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 ale może mieć moją A W P. Uważaj.
O, ja tam, on tam nie umie z tym korzystać. Patrz, jak mnie szuka. Nie tam!
A W P mi weź menek.
Po co mi tutaj?
W P, A W P weź mi tylko wziąć.
No masz, trzymasz ją. No.
Ale miałeś trudniej tego.
<laughs> Kiwnąłeś głową, czy się zgadza tam.
No tak, no.
Ja im pokażę zemki za chwilę, jak się strzela głowę.
To Zanek Martynek, to ty?
Patrz, jak mi rzucili ogień piekielny.
Cofaj, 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 cofaj.
Przy kampie się z kosy wezmę, mówię ci. Patrz, patrz, idzie, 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 idzie. O bo... Pana mnie. O chuj, zauwa- <laughs> zauważył mnie. O Boże. Już szedłem mu na... O, ten to wyjdzie, wyjdzie na bank, na stówę. Wyżej celownik głowę, mu szybciej strzelisz. On nie spieszy się, on ma czas. On sobie obejdzie dookoła najwyżej. Ty, jest! No ale <laughs> teraz ma spóźniony zapłon. Nie, dawaj! O, ale miałeś szansę. Dawaj, uciekaj! siedem sekund. Patrz, jak biegnie, biegnie za tobą. <laughs> Yeah! O nie! Ja specjalnie się podłożyłem, mówię, mamy przewagę. Z chłopakami chcę dłużej posiedzieć. Ale rzucił. Patrz, jak się tam położyłem. Ja odpoczywam. Ja się dobrze trzymam. Ci dołem jednak idzie. Dobrze. Ale może się wychylić z tamtej, nie? Tam. No. O, i sam się podłożył.
Idzie z tamtej. Idzie z tamtej, z tamtej, no. Jak chcesz, możesz pistoletu użyć. O, o, o. Tak, tak, wychyli się stąd. No, czuję to. Gościa. Uciekaj, uciekaj z pistoletem. <laughs> Co to jest? Ty, nie gadaj. <laughs> No. To wszystko przemyślane było do samego końca.
Widzisz? A ty mówisz, że ja nie umiem A W P grać.
No. No. No, no właśnie, to jest to.
Ja nie umiem, jak to było przemyślane, zaplanowane.
<laughs>
To było, ale wysoki ping, przecież ja pokaz slajdów widzę, a nie grę.
Do kogo ty strzelasz? A to i za mną jest przeciwnik. <laughs> Mówię, do kogo ty strzelasz? Nie, myślałem, że ty mi strzelasz. <laughs> Ja biegnę, mówię, co ty mi strzelasz w plecy? Gdzie jest przeciwnik?
Tak, tak, to ja, to ja byłem, to ja byłem, to ja byłem, mówię ci.
<laughs> Pepe Bizon i do przodu.
Ja też.
Skampię się, o.
No, reportuję go już drugi raz dzisiaj.
Idą u mnie. A, <laughs> ale zdziwko mieli, co? I co? I co? Fajnie, tak? No. <laughs>
No, świetne. On chce ten zabudować.
Idzie znowu kolejny. Oj, do przodu, do przodu, do spania. Idzie kolejny za nami. Za tobą, za tobą. Do spania idziesz.
Stary mu cebulę rzuca, żeby jadł jak
Chodź tutaj, synek. Muszę uważać. Dobrze, nie poszedł spać. Musi odpocząć. Ten też odpoczywa. Odpoczywamy, człowieku.